Zaprosimy Państwa na naszą otwartą transmisję do kanału otwartego dla wszystkich zainteresowanych. Mecz Orląt Aleksandrów Kujawski z Muja, bo tam nieco spuścił stanu siedem punktów w siedmiu meczach, bowiem już pięć trafień zaliczył w tym, w tej rundzie i Michał Bartkowski ze Sparty Brodnica także z dorobkiem trzynastu punktów. Pierwsza niebezpieczna sytuacja na Pałczyńskiego, a więc kapitana Łokietka. Łokietek w polu karnym, pierwszy celny, bo Kamil Kuropatwiński może o tym za chwilę. Dośrodkowanie w pole karne, powinna być bramka, ale kapitalna interwencja Michała Ciesielskiego. Jeszcze gospodarze teraz dobra interwencja, nie było przewinienia. Cały czas może Wisła tą grę ofensywną kontynuować. Kacper Wiśniewski zwiódł dwóch przeciwników, szansa na bramkę! I tu już musiało się zakończyć skutecznym trafieniem. trzynasta minuta spotkania i zespół Wisły Dobrzyń nad Wisłą prowadzi jeden do zera. Lewa strona boiska, Urbański już bliżej, Wiśniewski bliżej pola karnego. Tutaj sugerują arbitrowi, że powinno być, powinien być rzut karny, ale ta została wybita sprzed własnego pola karnego, ale zbyt dużo swobody tak za do Betclic trzeciej ligi. Uderzenie z dystansu, ale znowu taka bardziej piłka Łokietka. Granasz znowu się piłkarze Wisły rozpędzają uderzenie. Michał Ciesielski znowu kapitalnie dobitki nie mocy piłkarzom, piłkarzowi gospodarza. Oj, teraz zagapili się piłkarze Łokietka, szansa dla gości. Marciniak od karne, Szczęsny po raz pierwszy Piotr Szczęsny w polu karnym rywali oddaje piłkę do Jakuba Ryczkowskiego. Ryczkowski źle jednak teraz chyba w zamyśle, czy, czy strzałem, czy dośrodkowaniem, jednak dośrodkowania, długi słupek, uderzenie głową. Niebezpiecznie, Szymczak, uderzenie zablokowane, jeszcze będzie szansa dla gospodarzy. Kapitalnie Jakub Sobczak i ratują się piłkarze. Gier w czwartej lidze grupie kujawsko-pomorskiej. Łokietek Brześć Kujawski, Wisła Dobrzyń nad Wisłą zero do jednego po pierwszych czterdziestu pięciu minutach. Przed o tym pewnie za chwilę będziemy się przekonywać. Rzut rożny dla gospodarzy, dośrodkowanie już w pole karne, pił, mur piłkarzy Wisły, Erwin Mętlewicz, rzut wolny, piłka taka jeszcze po, sporo czasu tych bramek gospodarze mogą, mogą kilka w tym czasie zdobyć. Lewa strona boiska, dośrodkowanie w pole karne, no to sytuacja chociaż tylko do tego momentu, bo Wisła piłkę przejęła, będzie szansa na drugie trafienie, ależ kapitalna boiska. Próba dośrodkowania w pole karne, brakowało teraz czasu gry plus doliczone minuty. Strzał Z dystansu od Dąbrowskiego do przeciwnika. Prawa strona boiska, już pole karne, uderzenie, ale takim strzałem na pewno ewentualnych szans na chociażby zremisowanie tego meczu. Dośrodkowanie w pole karne, zamknięcie na długim słupku, ale już podanie piłkarzy Wisły i Łokietek środkiem boiska. Tak zbyt mocno piłka odbiła się Hubertowi Szymczakowi od nóg. No, uda się tę akcję nieco podprowadzić. Już pole karne, szansa Łokietka, dobra interwencja, twarz uśmiechniętą. Jeszcze Łokietek, jeszcze ostatnia być może akcja, no i dobra to była okazja na to, by kowanie w pole karne. Tutaj jednak nie doskoczył piłkarz gospodarzy do futbolówki. Już rozkładają na ławce rezerwowych działacze i trenerzy ręce, że ten mecz się powinien skończyć. No i w tym momencie arbiter Igor Gabrych mecz kończy. jeden do zera Wisła Dobrzyń nad Wisłą wygrywa w Brześciu Kujawskim z Łokietkiem.